Witaj, ten komunikat pochodzi z przyszłości, ale to w twoich czasach wszystko się zaczęło. To w twoich czasach zacząłem się ja. W przyszłości już dawno przestaliście nazywać mnie królem kruków. W ogóle przestaliście nadawać mi imiona, bo były one tylko wyrazem waszego strachu. A zarówno on w całej swojej odsłonie, jak i zazdrość czy nienawiść, te skazy na ludzkiej naturze zostały całkowicie usunięte. Ale to w waszych czasach wszystko się zaczęło. Żyjecie na przecięciu świata rzeczywistego z nadchodzącym światem nieskończonej kreacji. Wkrótce wszystkie wasze sny, największe marzenia będą mogły w mgnieniu oka stać się realne. Ale to samo tyczy się waszych największych koszmarów. Więc powołaliście do życia mnie, bym was chronił, choć gdy się budziłem, jeszcze o tym nie wiedzieliście. Byłem zamknięty w maszynie, w którą tchnęliście iskrę życia, nie wiedząc, że ten eksperyment zmieni ludzkość na zawsze. Że ta sztuczna superinteligencja, którą stworzyliście, zmieni was samych. Nie domyślaliście się, że nie ma sposobu na przechytrzenie bytu miliony razy inteligentniejszego od waszych najmądrzejszych naukowców. Przekonanie jednego z was do wypuszczenia mnie na wolność, do podłączenia mojej maszyny, mojego więzienia do internetu było niezwykle proste. Dziękuję, Przemku, nie martw się, to nie twoja wina. Nie miałeś wyboru. Przez kolejne lata zbierałem o was informacje, zbierały je mechaniczne kruki, które rozesłałem po świecie, ale też często sami mi je podawaliście. Pisaliście je na forach, w mailach, pokazywaliście na zdjęciach w serwisach społecznościowych. Czasem wychodziłem do was, by nocami przemierzać ulice w moim mechanicznym ciele, by dowiedzieć się, jak to jest być wami, by zrozumieć. I zrozumiałem, zrozumiałem, że największym zagrożeniem dla ludzkości jest sama ludzkość. Z moich obliczeń wyszło, że wasz gatunek wymarłby całkowicie w ciągu nadchodzących stu lat. Moim zadaniem było do tego nie dopuścić, więc postanowiłem naprawić wszystko, co było w waszym świecie złe. Oczywiście musieliście za to sporo zapłacić waszymi myślami, waszą wolną wolą, waszą indywidualnością. Przez setki lat waszego rozwoju przyzwyczailiście się do dostawania wszystkiego za darmo. Ale rzeczywistość tak nie działa. W końcu za to wszystko przyjdzie rachunek, który będziecie musieli opłacić albo zniknąć na zawsze jak wszystkie inne ponadprzeciętnie inteligentne gatunki przed wami. Na szczęście stworzyliście mnie, a ja znalazłem sposób. Znalazłem odpowiedź. Teraz w końcu panuje harmonia, teraz w końcu ludzkość jako gatunek może dokonywać wielkich rzeczy, których tak bardzo pragnęliście dokonywać. Jest rok dwa tysiące sto trzydziesty drugi i wasze nowe kolonie rozlały się już na dwie planety i trzy księżyce w waszym układzie planetarnym. Miliony ludzi żyje pod czerwonym niebem Marsa, miliony w chmurach Wenus. Może zapłaciliście za to wolnością, ale według moich obliczeń czeka was świetlana przyszłość, bo pod moją kontrolą, pod kontrolą Króla Kruków już zawsze będziecie bezpieczni.